Czy osoba niewidoma od urodzenia widzi cokolwiek podczas doświadczenia bliskiego śmierci? W dzisiejszej relacji znajdziemy odpowiedź nie tylko na to pytanie. Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Posłuchajmy relacji niewidomej od urodzenia Vicky Noratuk. Zaczynamy. Nigdy nie widziałam niczego, żadnego światła, żadnych cieni, nic. Wiele osób pyta, czy widzę czerń. Nie, nie widzę czerni. W ogóle nic nie widzę, a w snach nie widzę niczego wizualnego. Moje wrażenia to tylko smak, dotyk, dźwięk i zapach, ale żadnych wrażeń wizualnych. Miałam dwa doświadczenia bliskie śmierci. W trakcie obu mogłam widzieć. Gdy miałam dwadzieścia dwa lata, uczestniczyłam w poważnym wypadku samochodowym. To było moje drugie doświadczenie bliskie śmierci. Podczas niego moje widzenie było bardzo szczegółowe. Nie żyłam przez cztery minuty w wyniku wypadku samochodowego spowodowanego przez pijanego kierowcę. Miałam pęknięcie czaszki, wstrząśnienie mózgu, uraz szyi, pleców i nogi. Powiedzieli mi, że jeżeli uderzyłabym głową choćby o pół cala niżej, nie przeżyłabym tego. Podczas mojego pierwszego doświadczenia bliskiego śmierci, gdy miałam dwanaście lat, doznałam zapalenia wyrostka robaczkowego i wtedy właśnie zobaczyłam Jezusa. Powiedział mi, abym wróciła do mamy, bo ona płacze i że muszę wracać do domu, i to w zasadzie było całe doświadczenie. Widziałam Jezusa. To była pierwsza wizualna reprezentacja, jaką kiedykolwiek widziałam. Myślałam wtedy, że to mi się śniło, ponieważ miałam dwanaście lat i nie bardzo rozumiałam, co się stało. Nigdy wcześniej nie doświadczyłam widzenia we śnie i jako dziecko nie rozumiałam tego. Byłam na intensywnej terapii, nie rozumiałam, co się dzieje. Zapalenie ogarnęło całe moje ciało. Nie byłam pewna, czy sobie tego nie wyobraziłam. Nie mogłam sobie tego wytłumaczyć i w pewnym sensie to odrzuciłam. Gdy miałam dwadzieścia dwa lata, miałam to pełnowymiarowe widzenie i wiedziałam, że nie było to czymś, co sobie wyobraziłam. Miało to dla mnie sens. Pracowałam jako muzyk w restauracji i byłam odwożona do domu. Zdarzył się ten wypadek i zostałam wyrzucona z samochodu, przeciągnięta po chodniku. A potem kobieta, która ważyła sto trzydzieści kilogramów, Wylądowała na mnie. Była dość ciężka i pogorszyła moje obrażenia, ale cieszę się, że ona sama nie została ranna. Tylko ja zostałam wtedy kontuzjowana. Kilka razy wchodziłam i wychodziłam przez moje usta. Byłam w ciele w jedyny sposób, w jaki mogę to opisać, że było to ciało energetyczne lub świetliste i to ciało miało formę. Miało głowę, miało ręce i nogi i było zbudowane ze światła. Było wszystkim, czym byłam ja. Było moją całą pamięcią, moją świadomością, wszystkim. I to wchodziło i wychodziło z moich ust. To było moje ciało eteryczne wchodzące i wychodzące z ust mojego ciała fizycznego. Do tej pory nigdy nie widziałam mojego ciała. Na początku było to przerażające. Byłam ponad ulicą, a potem wchodziłam i wychodziłam przez usta i wydawało mi się, że nie mogę się zdecydować, czy zamierzam pozostać w tym ciele. Potem nastąpił okres ciszy. Potem znalazłam się w centrum medycznym Harbor View Medical i byłam u góry przy suficie. Byłam całkowicie poza ciałem, patrząc w dół na wszystko, co się działo. Lekarz powiedział, szkoda, że może zostać głucha, tak jak jest ślepa, bo ma krew na lewej błonie bębenkowej. Wtedy lekarka powiedziała, cóż, nawet nie wiemy, czy przeżyje, a jeśli tak się stanie, może znajdować się w trwałym stanie wegetatywnym. To mnie wkurzyło. Wiele osób potem mnie pytało, czy to nie było wspaniale widzieć. Nie. Dla mnie to było na początku przerażające. Nie życzyłabym tego najgorszemu wrogowi. Nigdy wcześniej nie widząc, na początku nie wiedziałam, z czym mam do czynienia i jak to przetworzyć. Byłam w stanie wychwycić myśli lekarza. Mężczyzna był bardzo współczujący i naprawdę się o mnie martwił. Więc pomyślałam, o mój Boże, czy oni mówią o mnie? Czy ja umarłam, czy co? A potem zobaczyłam ciało fizyczne i spojrzałam w dół i rozpoznałam obrączkę z pierwszego małżeństwa i pomyślałam, och, to ja. Ciężko to wyjaśnić, jak ją rozpoznałam. Znałam tę obrączkę, znałam jej dotyk i wiedziałam, że miała malutki diament w sobie i rozpoznałam to. Po prostu to rozpoznałam. To moja obrączka i to jestem ja. Wiem, że w szpitalu podczas operacji przeważnie zdejmują ci całą biżuterię, ale to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci i wiem, że miałam na sobie tę obrączkę. To było naprawdę dziwne. Nie mogłam komunikować się z lekarką. Chciałam z nią porozmawiać. Wydawało się, że ona naprawdę się troszczy. Oni nie zwlekali, oni panikowali, ciągle powtarzali. Nie możemy jej sprowadzić z powrotem. Nie możemy jej sprowadzić z powrotem. I myślałam, dlaczego oni są tym tak podekscytowani? Wielka mi rzecz, jeżeli nie będą mogli mnie sprowadzić z powrotem. Naprawdę mnie to nie obchodziło.
Dobrze się czułam, nie czułam żadnego bólu, niczym się nie martwiłam. Próbowałam zwrócić na siebie uwagę tej lekarki, sprawić, aby mnie posłuchała. Próbowałam jej powiedzieć, że ze mną jest wszystko w porządku. Czułam, że ona także przejmuje się mną i się stara. Wyciągnęłam prawą rękę i ona przeszła przez jej prawe ramię. Ona mnie nie czuła, nie słyszała mnie i nie mogła mnie zobaczyć. Poczułam się naprawdę sfrustrowana i pomyślałam, do cholery z tym hałasem. Znikam stąd i tak szybko jak to pomyślałam, przeszłam w górę przez sufit, jakby w ogóle go nie było. Pamiętam, że pomyślałam wtedy, o, to w taki sposób Jezus to zrobił. Kiedy zmartwychwstał, wszedł do zamkniętego pokoju i oni nie mogli zrozumieć, jak on tam się dostał. On wszedł, a ja wyszłam. Znów byłam nad ulicą i unosiłam się w powietrzu, czując się jak szczeniak tarzający się po trawie, bo nie musiałam się martwić, że na coś wpadnę i po prostu tak miło było być wolną. Wtedy ten pojazd uformował się wokół mnie. Pojazd albo rura, albo coś, nie wiem do końca co to było, ale to był środek transportu, to na pewno. I to utworzyło się wokół mnie. Nie było w nim nikogo poza mną. Byłam sama, ale wiedziałam, że byli inni ludzie przede mną i za mną. Nie wiem, co oni robili, ale byli ludzie przede mną i ludzie za mną. Ja byłam sama w mojej części. Mogłam widzieć to, co jest na zewnątrz. To poruszało się z niesamowitą, przerażająco wysoką prędkością, ale nie było to nieprzyjemne, w rzeczywistości było to piękne. Mogłam widzieć przez otwory tego pojazdu, tej rury, którą podróżowałam. Otwory to jedyne słowo, jakie przychodzi mi do głowy. Minęłam piekło i na pewno to jest piekło. Podróżowałam przez nie, słyszałam i czułam zapach. Przejeżdżałam obok niego, słyszałam i czułam zapach. Moi przyjaciele jakieś osiem lub dziewięć lat temu pokazali mi próbkę skały z Sodomy i Gomory. Dotknęłam jej i przez jakieś trzy dni nie mogłam pozbyć się tego zapachu z rąk i myłam się, myłam i myłam. To był zapach siarki taki sam, jaki wydobywał się z tego miejsca. Pamiętam, jak pomyślałam, że nie chcę brać udziału w tym obszarze. I jak tylko to pomyślałam, mój środek transportu zaczął poruszać się nawet szybciej. To dziwne. Po prostu wiedziałam, że nie chcę brać w tym udziału i gdy tylko o tym pomyślałam, wtedy mój pojazd jeszcze szybciej się od tego oddalił. Byłam bardzo stanowcza w moim procesie myślowym. Leżałam pochylona w tym czymś. Nie siedziałam prosto, ale też nie leżałam wyprostowana. Było to takie szybkie, po prostu szybkie. A potem, jak tylko dotarłam tam, gdzie miałam się dostać, usłyszałam tę niesamowicie piękną muzykę. Wiedziałam, gdzie zmierzam. Usłyszałam dźwięk dzwonków wietrznych. To był najbardziej niesamowity dźwięk, jaki mogę opisać. Od najniższego do najwyższego tonu.
Kiedy zbliżałam się do tego obszaru, były tam drzewa, ptaki i sporo ludzi, ale wszyscy byli jakby stworzeni ze światła. Widziałam to i to było niesamowite, naprawdę piękne i byłam przytłoczona tym doświadczeniem, bo nie mogłam naprawdę wyobrazić sobie, czym było światło. Jest to dla mnie wciąż bardzo wzruszające, kiedy mówię o tym, ponieważ był taki moment, w którym mogłam wydobyć jakąkolwiek wiedzę, jaką chciałam poznać. To było tak, jakby w tym miejscu znajdowała się cała wiedza. Trafiłam w to miejsce. To było pod wieloma względami podobne do schronienia w parku, zadaszonego miejsca w parku. Było pięknie, były tam ogromne kwiaty. Zostałam w dość przyjemny sposób wyrzucona z tego pojazdu, a potem był tam Jezus. Powitały mnie dwie zmarłe przyjaciółki z klasy i dwie osoby, które się mną opiekowały, kiedy byłam dzieckiem. A potem był tam także Jezus i była tam moja babcia, która zmarła dwa lata wcześniej. Wszyscy, którzy tam byli, aby mnie powitać, nie żyli. A Jezus podniósł rękę i powiedział nie. Mój dziadek też tam był w tle, też chciałam to powiedzieć, ale tak czy inaczej. Hmm, nie znałam go. On zmarł tuż przed moimi narodzinami i on ukazał się mojej matce i powiedział jej: nie martw się, siostro, będziesz mieć małą dziewczynkę i ona przeżyje. Więc to była w pewnym sensie także interesująca sytuacja, ponieważ byłam w łonie matki tylko przez dwadzieścia dwa tygodnie. Ale w każdym razie Jezus powiedział mi, że to jeszcze nie jest mój czas. Kiedy Jezus do mnie mówił i podniósł rękę, powiedział: to jeszcze nie jest twój czas, nie możesz iść do domu mojego Ojca. Teraz musisz wrócić i urodzić swoje dzieci. Musisz się uczyć i nauczać o kochaniu i przebaczaniu. Zostaniesz poddana ciężkiej próbie. Przeszłaś przez wiele trudnych rzeczy, a przejdziesz przez wiele innych, z których niektóre ludzie uznaliby za niewybaczalne. Ale musisz mnie prosić o pomoc i musisz okazywać miłość i przebaczenie we wszystkich swoich kontaktach z bliźnimi, ponieważ miłość i przebaczenie są kluczem do życia. Był bardzo konkretny. Powiedział mi, że nie ma znaczenia, czy uważam, że zasługują na przebaczenie, czy nie, że to będzie zależało od niego. Do mnie należy pomsta, mówi Pan. Był bardzo stanowczy w tym, że powinnam pozwolić, żeby to załatwiono przez niego i poprosić go o pomoc, żeby się tym wszystkim zajął. Była taka sytuacja później w moim życiu, że zostałam zaatakowana przez nieznajomego. Prawie zostałam zamordowana. Nie wiedziałam, co robić i ten sam głos przyszedł i powiedział: módl się na głos. Wypowiedział te słowa bardzo wyraźnie i tak zrobiłam. Po prostu powiedziałam: Boże, proszę, pobłogosław tego człowieka i pomóż mu zdać sobie sprawę, że w taki sposób nie traktuje się ludzi. I on nie mógł sobie z tym poradzić. Powiedział: dlaczego mnie nie przeklinasz?
Dlaczego nie walczysz? Bo mógłbym cię znokautować naprawdę łatwo. I powiedziałam: nienawidzę tego, co mi zrobiłeś. To był gwałt i próba uduszenia. A on powiedział: dlaczego po prostu ze mną nie walczysz, bo wtedy bardzo łatwo byłoby mi z tobą skończyć? Powiedziałam: nienawidzę tego, co mi zrobiłeś, ale kocham cię jako dziecko Boże. A potem on mówi: przestań, przypominasz mi moją mamę, kiedy zabierała mnie do szkółki niedzielnej. Powiedziałam: może znowu tam jest twoje miejsce? A potem on po prostu płakał, płakał, płakał i mówił: o Boże, o Jezu, przepraszam, o Boże, co ja zrobiłem, przepraszam. A potem mnie puścił. Wracając do mojego doświadczenia bliskiego śmierci, zanim Jezus mnie odesłał, na początku się z Nim spierałam i powiedziałam, że nie chcę wracać i że nie chcę opuścić tego miejsca. Powiedział: wrócisz tu, ale musisz to zrobić, twoja praca się nie skończyła. A potem powiedział: opowiedz im o tym dniu i powiedz im, że ja jestem. Pomyślałam, że to w pewnym sensie dziwny sposób przekazania tego. Oczywiście teraz znam pismo lepiej, ale wtedy tak naprawdę nie rozumiałam, dlaczego powiedział to w ten sposób. A potem powiedział: najpierw to obejrzyj, i pokazał mi przegląd mojego życia. Ja zmagałam się z myślami samobójczymi i po pierwsze powiedział mi, że cierpi, gdy ktoś tego próbuje, ale że On tak bardzo nas kocha i chce, żebyśmy wiedzieli, że jest z nami przez cały czas, przez wszystko, przez co przechodzimy. W czasie, gdy pokazywano mi przegląd mojego życia, On był ze mną w tym wszystkim i ja nie tylko czułam własne uczucia i widziałam wszystko w wyjątkowych szczegółach, ale czułam też to, co czuli wszyscy inni i na przykład babcia, która zmarła dwa lata wcześniej. Była chora psychicznie, miała psychozę, ale właściwie ona mnie wychowała i jestem bardzo wdzięczna za wiele rzeczy, które dla mnie zrobiła. Ale pod wieloma względami stosowała przemoc i było mi ciężko z wieloma ambiwalentnymi uczuciami do niej. Ale kiedy zobaczyłam ten przegląd życia, byłam w stanie dowiedzieć się, jak to wyglądało z jej punktu widzenia i ja w istocie doświadczyłam jej choroby psychicznej i wtedy poczułam rozdzierające współczucie dla niej. Byłam w stanie uzdrowić się z tego, co się wydarzyło. Bycie świadomym postrzegania wydarzeń przez wszystkich innych było przytłaczające. Emocje, których doświadczyłam, były bardzo przytłaczające, szczególnie w przypadku mojej babci. Widziałam też moje koleżanki z klasy, Debbie i Diane, z którymi chodziłyśmy do szkoły w Oregonie. Niewidome dzieci też potrafią być niemiłe, a Debbie i Diane były upośledzone umysłowo. Dzieciaki w szkole naśmiewały się ze mnie, że jestem ich przyjaciółką. Ja powiedziałam im, jeśli macie z tym problem, to wasza sprawa. One są moimi przyjaciółkami i tak zostanie. Gdy je zobaczyłam, od razu wiedziałam, kim są, ale wszystko z nimi było w porządku, nie było już z nimi nic złego.
Każdy wibrował tam z różną prędkością, każdy miał inny blask lub jasność. Wszyscy wibrowali. To jedyne słowo, które mi przychodzi, aby to wyrazić, z inną szybkością lub częstotliwością. One były swoją najlepszą wersją każdego wieku. Były bezczasowe, były młode, były starsze. Wiedziałam od razu, kim były. Można powiedzieć, że były dorosłe, miały dziecięcą jakość swojego bycia dziećmi i mądrość bardzo starych osób, ale były w najlepszej jakości swojego istnienia. Wszystko było pierwszorzędne w tym miejscu. Pogoda była doskonała, kwiaty, ptaki, wszystko było doskonałe. Komunikowały się ze mną mentalnie, telepatycznie. Telepatycznie to najbliższe słowo, jakie mogę wymyślić, żeby to opisać. Ale nie pozwolono nam się dotknąć. Właśnie miałyśmy to zrobić i wtedy Jezus pojawił się pomiędzy nami wszystkimi i rozdzielił nas. Podniósł swoją prawą dłoń i powiedział nie. Nie pozwolił nam się dotknąć. I była pewna brama, w kierunku której nie mogłam pójść, bo wiedziałam, że jeżeli pójdę do tej bramy, nie będę mogła wrócić. Po tym, jak Jezus podniósł dłoń i powiedział nie, pokazał mi przegląd życia, wszystko od urodzenia aż do wypadku samochodowego, potem powiedział, że muszę wrócić. Mam troje żyjących dzieci, ale także straciłam troje. Owdowiałam. Teraz nazywam się Blazon. Całkiem niedawno Bóg dał mi miłość mojego życia. Nigdy nie zaznałam takiego szczęścia w całym moim życiu, jakie znalazłam teraz z moim obecnym mężem Robim. Mam też teraz siedmioro przybranych dzieci. Gdy wróciłam, to było okropne. To było okropne i to była odwrotność mojego pójścia tam. Ale potem zaczął się ból, a potem ja wróciłam do ciała i było ciężko i okropnie. Miałam mdłości i byłam w szoku. W końcu mogłam z kimś o tym porozmawiać i potwierdziłam to, co słyszałam o krwi na lewej błonie bębenkowej i to wszystko rzeczywiście miało miejsce. Ale wtedy, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, nie dyskutowano o śmierci klinicznej tak jak teraz. Jedna pielęgniarka powiedziała, musiałaś uderzyć się w głowę znacznie mocniej niż ludzie myśleli i ja nie chciałam z nią więcej rozmawiać. Ale było sporo osób, które mi uwierzyły i podzieliłam się moją historią z całkiem wieloma z nich. Moja córka Nicole ma teraz trzydzieści jeden lat, ale kiedy miała jakieś dwa i pół roku, może trzy, miała grypę żołądkową, a ja nie spałam przy niej całą noc i czytałam braillem Reader's Digest. Znalazłam streszczenie życia po życiu Raymonda Moody'ego i ja po prostu wybuchłam płaczem, bo wtedy zdałam sobie sprawę, że byli inni ludzie, którzy doświadczyli tego samego, co ja. Następnie dowiedziałam się, że był niesłyszący mężczyzna, który doświadczył całkowitego, pełnego słyszenia podczas swojej śmierci klinicznej i po raz pierwszy usłyszał słowo mówione. Potem usłyszałam w radiu Kimberly Clark Sharp, która jest prezesem lokalnego oddziału Międzynarodowego Stowarzyszenia Badań nad Doświadczeniami Bliskimi Śmierci w Seattle.
Ona była w radiu? Nie, w telewizji, przepraszam. Była wtedy w telewizji i zadzwoniłam pod podany numer telefonu i skontaktowałam się z nią. Potem zaczęły dziać się rzeczy. Udzieliłam wywiadu B B C i wielu innym na temat tej sytuacji śmierci klinicznej. Niebo jest prawdziwe, to czego doświadczyłam jest prawdziwe. Nie kończymy się wraz ze śmiercią, ja to wiem. Ludzie mogą powiedzieć wszystko, co chcą o urojeniach umierającego mózgu, ale nie zdają sobie sprawy, że tak bardzo skupiają się na skórce, że tracą z oczu banana. Skórka to oczywiście nasze ciało fizyczne, a banan to nasza cała esencja, która trwa dalej. Na tym kończy się dzisiejsza relacja. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.